Cześć, tu 207 Case i dzisiaj zrobię save'a. No, dzisiaj nakręcę pierwszy odcinek z naszych przygód z Minecrafta. Nazwę to Minecraft z... Dobra. Kreatywny World. Powiem wam jedno, że jeżeli nakręcę pierwszy odcinek, to potem dam wam takiego link na moda Rei's Minimap. I jeszcze, o, odrodziliśmy się tutaj, to super. Dobra, ja sobie zbiorę brzuskę. Bierzemy sobie brzuskę teraz to. Może zainstaluję też jeszcze jeden mod, Timber Moda, ale nie wiem, czy mi się zainstaluje ten Timber Mod, więc no muszę sprawdzić, czy się zainstaluje. Jak się nie zainstaluje, to najwyżej zainstaluję Rei's Minimap i ten no. Pozbieramy te grzybki, bo z grzybek można zrobić sobie zupę. A jeżeli zainstaluję tego moda Rei's Minimapa, to normalnie po prostu zrobię po prostu to no, jak to będziemy szukać dżungli. Wiem, że dżungla gdzieś jest niedaleko, bo widzę, że to są gdzieś, bo normalnie samemu widzę, że... Bo widzę, że jak to? Że jest dużo tutaj węgrze... Jak to? Błota. Nie błota, tylko normalnie dużo wody jest tutaj. Grząsko takie, że... No i dobra. Kurczaki sobie pozabijamy. Ale kiknąłem go. Dobra, mamy kurczaka już. No i... Ale one zawalają. Ja normalnie kurczaki będę musiał jakoś... Gdybym miał może owiec, może by... Haha, nie uciekniesz mi tak szybko. No, trzcinkę też sobie będę zbierał, ponieważ zrobię sobie do zechantowania. <coughs> O, czerwone grzyby, to sobie zrobię zupkę grzybową. Dobra, zbieram te czerwone grzybki, bo nam się przydadzą. Na zupkę. I gdzieś tu musi być dżungla, ja to przeczuwam, bo ponieważ słyszę, nie wiem o tym, ale gdzieś w internecie to znalazłem, że jeżeli są tutaj wężawiska, to po prostu będzie można no, Dobra, nie będę klikał, nie będę ich stawiał. No jeżeli zainstaluję Rei's Minimapa, to będziemy szukać dżungli. No ja lubię się w dżungli rozbudowywać. O, klej. Czekajcie, bo mi się coś włączyło. Dobra, lepiej. Dobra, nawet gdy dzisiaj w tym odcinku znajdę dżunglę, to będzie super. Ja szukam jakiegoś kanionu. Dobra, to ja jeszcze idę pozbieram trochę takiego drzewa. Normalnego. Albo tego. Albo szałas zrobię z drabinkami. Zobaczę jeszcze. Mam wiele pomysłów. Ktoś na Skype'ie do mnie dzwoni. Sorry, że mi się trochę zacina Minecraft, ale czekajcie chwilę. Ile jest? Language? Dobra, powinno dobrze być. W takim razie to my nagrywamy sobie tutaj i drewno rąbiemy, dobra. Więc jakby co, to najpierw rozbuduję się w jakiejś jaskini albo w domku na drzewie. No zobaczę, mam wiele pomysłów naprawdę. A może mam pomysł. Zrobię sobie tutaj craftboxa. Kiedyś jak grałem, no, powiem wam coś, że kiedyś grałem normalnie w hardcora, to mi kiedyś creeper wyskoczył z zagrzęgowisk. No tutaj gdzieś ja rąbałem sobie drzewo siekierką, a on tu bum. Na serio, kurna, wiecie jak ja to przeżyłem? Naprawdę to ciężko przeżyłem, ale jabłko tam chyba jest, czy coś. Rozwalne. Jabłuszko, super. Już mamy dobre itemy. Na sam początek. Dobra, drewna mamy sporo. A ja już wiem, gdzie się rozbudujemy. Rozbudujemy się gdzieś w tych grzęzowiskach. Zrobię płotki też. Dobra, tu idę do łoda. To będzie nasze wejście. Oj, czekajcie. Ja mam tutaj budować pięterko, więc dobra. Dobra, i tutaj ja mam zamiar się rozbudować. Drzewko sobie porąbię. Znaczy rozbuduję. Drewna trochę jeszcze porąbiemy, tak. Zrobię takie mosty od drzewa do drzewa. A potem, jeżeli zainstaluję sobie Rei's Minimap, to może pójdziemy sobie, wyruszymy w takie tam rzeczy, takie pozbieramy sobie.
Dobra, póki co jeszcze radzę sobie jakoś. Nie wiem, ile te odcinki by nasze będą trwały, ale dobra. Dobra, mam już dwie sadzonki, a dwie sadzonki to dobrze, bo sadzonki mi się przydadzą. Dobra. Tu też damy. To będą... Dobra. Skończyło mi się drewno. Mam pomysł. Więc co zrobię? Zrobię takie sobie schodki. I wtedy sobie wrócę z powrotem tutaj. No to gites. Dobra, rąbiemy te drzewo. Ja sobie na razie rozbuduję w takim szałasie, a jeżeli nie, to będę stawiał pochodnie i będę... Kurde, Skype, ktoś na Skype siedzi, tak huczy. Dobra, wezmę sobie teraz. Czekaj, mi się na tym drzewo chcę rozbudować. Zrobię sobie patyki. Dobra. Dobra. Later. Zrobię płotki. No i tak u nas będzie się wchodziło. Dobra. No znowu mi drewno brak. Oj, oberwałem. Dobra. I będę tak sobie... O, jabłuszko. Super, lubię jabłka. Już mam dwa jabłuszka. Dobra, ja sadzonki mam 5. Na razie będę mieszkał w tych trzęsawiskach, a potem pomyślę, co zrobię. Może zrobię jakiś mościk do dżungli, że będziemy sobie do dżungli chodzić. Ale jak nie, to no. Dobra, ja zrobię na chwilę cięcie. Krótkie cięcie zrobię, a potem normalnie wrócę do was za chwilę. Dobra. Dobra, jestem z powrotem. Jestem z powrotem, no. Właśnie znalazłem, przed chwilą jak chodziłem, to znalazłem tam węgiel ponad. No już znalazłem węgiel, zaraz wam pokażę. Ja tam przed chwilą kopałem, chciałem wykopać trochę kobla. Nie? I jak wykopałem, to znalazłem węgla trochę. No i tutaj i właśnie miałem, czekaj, 3, nie, 4, czy miałem 18 sztuk węgla. I dużo nawet na początek. No bo i teraz chciałbym to ładnie otoczyć, jak to szkłem, że będzie wtedy ładnie. Dobra, będzie 6, to będę mógł... <coughs> Dobra, jest 6, 6 na 6. I to ja sobie teraz zrobię szkło. Glass paint.
Aha, dobra. No, skończyło mi się. Lol. Czekajcie chwilę. Mam inny pomysł. Dobra, już lepiej. Ile się już przypaliło? Dobra, to już ostatnie i jeszcze dwa mięcha. Czekajcie, ja gram na peaceful, bo bojałem się, że mi może... Się bojałem, że wcześniej mi może creeper wybuchnąć, a zresztą ja w nocy jeszcze łaziłem. Co takiego było? Dobra. Już kończymy domek. No i tutaj chyba zakończę. Pomyślałam, że tutaj już zakończę pomału. A tam jeszcze. Więc tutaj to ja już będę zakończę to już tutaj film. Nagrywanie chyba. Jeszcze została mi dziura w dachu, ale dobra, to już dodam sobie. Dowalę i tu jeszcze te ładnie drewienkiem. No i dobrze. Dobra, jeszcze tam idę. Dobra. Dobra. Ops, a gdzie ja? A tutaj, dobra. Dobra, to chyba już będę kończył zaraz, bo już jak chatę zbudowałam sobie. No. Co jeszcze tam przepalić? A miałam to przepalić, dobra. <coughs> Sorry, kaszel jest chory dzisiaj chyba. Nie wiem. Dobra, mamy jeszcze 10 sugar canes'ów. Dobra, to więc sobie zrobię jeszcze trzcinkę. I z papieru zrobimy sobie książki. No, mam 3 książki, to mogę sobie zrobić jak to półkę. Czy drewno będę miał. I jeszcze rozwalę gdzieś drewienko. A, to idę tam, jeszcze to rozwalę ten kawałek drewienka, to się przyda akurat.
No jest tam jeszcze. O kurna, nie to chciałem położyć. Dobra. <clears throat> No kurna, dlaczego jak podłoga drewno to normalnie nie mogę wykopać? A no tutaj drewno było i tyle. Dobra. Dobra, to mogę zrobić książki. Co mi spadło. Dobra. <clears throat> To tutaj chyba zakończę już. Co tam się jeszcze mogło palić? Cobblestone'a mogłem przepalić, ale dobra, sugar cane. Dobra, to tutaj już trzy książeczki. Tu jeszcze mam cztery drewienka. Tu jedna. Dobra, to mam półeczkę. Jeszcze tu będzie miejsce na łóżeczko. Będzie dobrze. Dobra, myślę, że <clears throat> ładnie zrobiłem to. Że tak ładnie siekierą machnę, czy tam. Dobra, to trzymajcie się. No i cześć.